Języki narody wznoszą pieśń, a Jego królestwo wieczne jest. Święty, święty Król. Święty Pan. Niechaj wola Twa, tak jak w niebie i na ziemi będzie. Królestwo Twe niech rozszerza się. Temat w ogóle, który wybraliśmy, Przyjdź Królestwo Twoje, nie jest przypadkowy. Wierzę w to, że przychodzi czas dla Kościoła, aby się otrząsnąć, aby przestać spać. Nie chodzi o to, żebyś był błogosławiony. Bo jeżeli szukasz Boga po to, żeby być błogosławionym, to nigdy nie staniesz się podobny do Jezusa. Nie budujemy swojego własnego księstwa, swojego własnego małego zboru, swojej własnej małej misji, ale budujemy królestwo. Ewangelia jest Ewangelią Królestwa.
I w Kościele często dużo się mówi o ojcach, o tym, że potrzebujemy ojców wiary. Tak, potrzebujemy ojców wiary. Tylko że normalna kolejność jest taka, że człowiek jest pierw dzieckiem, później jest młodzieńcem, a później jest ojcem. Żeby być ojcem, pierw trzeba być młodzieńcem. Taka jest kolejność, którą Bóg stworzył. A młodzieniec to jest ktoś, kto nauczył się chodzić w Bożej mocy i pokonał złego. Czy ktoś może być ojcem, jeśli wcześniej nie nauczył się pokonywać złego?
Święty, święty, święty Bóg, Jezus Chrystus, Pan i Król. On dał zbawienie, uwolnienie, uzdrowienie. Jezus Chrystus, Pan i Król, Jezus Chrystus, Pan i Król, Jezus Chrystus, Pan i Król, Jezus Chrystus, Pan i Król. Chwała, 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 chwała.
Któż to jest ten król chwały? I jest odpowiedź. Pan dzielny i potężny. Pan potężny w boju.
On jest barankiem i on jest lwem. I on w tym samym czasie jest barankiem i lwem.
Doświadczyliśmy Boga łaski? Chwała Mu za to. Dziękujemy Mu za to, ale Bóg nie jest jedynie Bogiem łaski. Bóg nie jest jedynie Bogiem miłosierdzia. Bóg jest też Bogiem wojny i przychodzi czas, kiedy musimy stanąć i stoczyć naszą wojnę. To jest Jego wojna, ale w nas i przez nas.
Twoje królestwo, Twoje królestwo prawdziwe jest. Twoje królestwo wieczne jest. Przyjdź królestwo Twe.
Kto do ciebie strzela? No i tu jest napisane zły. Wielu ludzi jest zranionych lub nawet wielu ludzi umiera. I to nie jest coś, co robi Bóg, tylko to jest coś, co robi szatan.
Bo jeśli nie posiadamy żadnego autorytetu, jeśli nie potrafimy się oprzeć żadnej pokusie, która przychodzi do nas, jeśli nie potrafimy uzdrowić żadnej choroby, nie potrafimy wypędzić żadnego demona, czyli pędzimy zero, to nawet jeśli jest nas stu, zgromadzi się sto osób, to zero razy sto, to jeszcze ze szkoły pamiętam, że jest ciągle zero.
Bóg mnie przekonywał i doprowadził mnie do pewności, że Bóg chce mnie uwolnić. To jest Jego wola, żebym ja był sodzo, żebym był zbawiony, żebym był bezpieczny, żebym był zdrowy, uczyniony pełnym. To jest wola Boża dla mnie, to jest wola Boża dla ciebie. Do Niego należy wszelka władza i wszelka moc i On dał dla Kościoła tą moc i my w tej mocy mamy chodzić i mamy zwyciężać.
Powierzono mu panowania moc i królewską cześć. Wieczny jego tron po prawicy majestatu Ojca jest. Święty, święty jest nasz Bóg.
Jezus Chrystus nazywa nas jako dzieci Boże synami Królestwa, nie synami Kościoła. Dużo jeszcze zmian będzie się dokonywało wśród nas.
i w Kościele i musimy być na to przygotowani i pytać Ducha Świętego, co to znaczy, że jestem synem i córką Królestwa. I jaki ma być Kościół Królestwa? Ze świadomością, że pytam Króla, który ma swoje królestwo już tutaj na ziemi i chce, aby się ono objawiało, abyśmy manifestowali to królestwo.
Dziś poddaję siebie cały, poddaję łasce, którą dajesz Ty, całkowicie Ci ufając, żyjąc tym, co wykupiłeś przez krzyż. Jezu, Twój jestem.
Wyraźnie usłyszałam głos Ducha Świętego, który mi powiedział, że Kościół ma być miejscem kompleksowego wyposażania ludzi, gdzie ludzie będą prowadzeni do dojrzałości, do dojrzałości w Bogu, w duchu, do dojrzałości życiowej.
Zbyt często mam takie wrażenie, że jako wierzący przychodzimy przed Boży tron i modlimy się o coś, co Bóg już zrobił. Królewską formą modlitwy jest modlitwa ustanawiania pewnej rzeczywistości, nazywania tego, co jest w duchu, po to, żeby to było widać tutaj na ziemi. Zajmujemy się Bogiem dla Niego samego. Ale kiedy wpatrujemy się w Boga dla Niego samego, to wywyższamy Go. Kogo wywyższamy? Pana chwały, Króla chwały, który jest potężny w boju, który jest Panem zastępów, Jahwe Sebaot, a jaki ojciec, taki syn.
Potężny w swojej mocy, Bóg nasz wszechmogący, święty, święty, nad niebo wywyższony, na ziemi uwielbiony, święty, święty. Ukaż mi Twoją twarz, to kim jesteś, jaki jesteś i chwałę Twą, bym mógł poddać Tobie się, chcę Ciebie znać, bym mógł być taki jak Ty, chcę widzieć Twą twarz.
To nie jest sprawiedliwość moja osobista, ale to jest sprawiedliwość, która przychodzi do mnie, do ciebie, do każdego z nas przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Ciągle na nowo odkrywamy, wow, jest pokój dla mnie. Mogę żyć w pokoju mimo tego, co się dzieje wokół mnie. Pełna szczęśliwość, wielka aż do przesytu. Temu, który lśni jak w pełni słońca blask, był umarły, a zwycięzcą jest. Temu, który płomień ognia w oczach ma, jego głos jak szum potężnych wód. Temu, który trzyma klucz do śmierci drzwi, gdy je zamknie, nie otworzy nikt. My musimy wziąć przez wiarę owoce tego, skutki tego, co zrobił Jezus na krzyżu. Jeżeli nie weźmiemy, to mimo to, że wszystko zostało zakończone przez Niego, to nas to ominie. Bierz to słowo, bo ja biorę to słowo dla siebie. Niech każdy z nas weźmie to słowo dla siebie. Stół Boże dla mnie zastawiasz wobec moich przeciwników, czyli na oczach moich wrogów. Oni patrzą, denerwują się, wściekają się, bo widzą, co Bóg robi, ale nie są w stanie temu przeszkodzić, bo to jest dzieło Boga. I ten Bóg, który jest w każdym z was, jest silny. On jest większy niż ten, który jest na świecie. Jak czytamy pierwszy list Jana, to widzimy, większy jest ten, który jest w tobie, jest w was, niż ten, który jest na świecie.
Twój powrót pewny jest, świat wtedy ujrzy cię, czekając na ten dzień, poddaję siebie cały. Twój powrót pewny jest, świat wtedy ujrzy cię, czekając na ten dzień, poddaję siebie cały.